Siemanko, jestem Koziak, czyli Kuba ProGamer, a dzisiaj pokażę Wam podstawowe skróty klawiszowe w Minecrafcie. Na pierwszy ogień pójdzie rozstawianie itemków pojedynczo. Przytrzymujemy prawy przycisk myszki, a gdy chcemy zebrać wszystko, dwa razy lewy. Widzicie? Zebrało się. Będziemy lewy trzymać, to będzie nam się wszystko równiuteńko rozkładało. Gdy chcemy wyrzucić z ekwipunku, klikamy Q. Gdy chcemy całe rzucić, klikamy Ctrl plus Q. Widzicie? Chcę, żeby te mieczyki zamieniały, zamieniły się, żeby ten mieczyk poszedł na, mie na miejsce tego. Na pierwszy slot ekwipunku. Klikamy, najeżdżamy na złoty miecz, klikamy jeden. A żeby ten poszedł na miejsce na przykład czwarte. Gdy chcemy usunąć wszystkie przedmioty w trybie Creative, przytrzymujemy Shift i klikamy na ten, na ten inksik. Widzicie? Usunęło nam się wszystko. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku sztuczek i poradów do Minecraft. Ja się z wami żegnam. Siemano, nara, no i cześć.